Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj przygotowuję poranne karmienie dla gołąbków, mieszankę śniadaniową. Zaczniemy sobie dzisiaj troszeczkę z innej beczki. Już można tutaj wspierać kanał PigeonPoland przyciskiem wesprzyj. Można tutaj małymi kwotami jakimiś wspomóc kanał i po prostu przyczynić się do rozwoju tego kanału. Można również wysyłać super podziękowania, jeśli podoba się materiał. To wszystko tutaj przełoży się właśnie na rozwój kanału, na planowanie wyjazdów. No i przede wszystkim klikając wesprzyj, będzie można obejrzeć sobie materiały, które będą prezentowane poza, że tak powiem, dla osób wspierających tylko. I nie przedłużam, będę tutaj później również przypominał oraz omawiał ten temat i dodawał filmy po prostu dla osób, które wspierają kanał. I zaczynamy. Do naszej mieszanki tradycyjnie trafia tutaj pszenica. Gdzieś tak powiedzmy niepełne 1,5 kilograma. Kolejnym składnikiem, znaczy kolejnym składnikiem, no kolejnymi tutaj ziarenkami będą ziarna z mieszanki Best Natural, z której korzystam. Czyli mamy tutaj około 3 kg teraz karmy śniadaniowej dla gołąbków. To jest standardowa mieszanka Best Natural. Jestem z niej dosyć zadowolony, mogę ją polecić. Cenowo jest też przyzwoicie. Troszeczkę jest może bardziej, mniej w niej nasion niż w mieszance Puriny, ale jeśli chodzi o kwestię finansową, to naprawdę spoko wychodzi. I dlatego, że ona jest troszeczkę mniej bogata w nasiona, ja tutaj mam wzbogacacz. Ryż biały około 30%, to jest kilogramówka tutaj 1 kg, czyli tu mamy około 300 gram, 30 deko ryżu, czyli to jest 30%, 10% soczewicy czerwonej, 10% siemienia lnianego, 25% tutaj mamy płatków owsianych oraz 25% ciecierzycy i to ląduje nam sobie tutaj do naszego miksu. Ryż dodaję <clears throat> do tej mieszanki z tego względu, że jest dosyć mocno przyswajalny przez organizmy, jest lekko strawny, więc tutaj będzie dosyć szybko trawiony przez gołębie i przede wszystkim ma tutaj jeszcze właściwości takie przeciwbiegunkowe, gdyby gdzieś się <clears throat> pojawiły. No i przede wszystkim zawiera białko, błonnik, witaminy, o których już mówiłem w większości materiałów, oraz fajne tutaj mikroelementy, magnez, żelazo, wapń, potas, cynk oraz selen, więc on tutaj nam się nawet sprawdzi dobrze podczas parowania, podczas okresu lęgowego. Soczewica również to jest białko, błonnik. Soczewica wspomoże trawienie i soczewica również posiada sporo witamin, witaminę na przykład C. Posiada również fajne makro, tutaj mikroelementy, wapń, żelazo, magnez, fosfor, potas, sód i cynk, o tym nie zapominamy. Płatki owsiane mają w sobie składniki, które opóźnią proces starzenia się, wspomogą pracę jelit, no i przede wszystkim zawierają kwasy tłuszczowe omega, tak? Więc o nich tutaj też warto pamiętać, warto je dodawać. No i z mikroelementów to jest potas, magnez, żelazo, cynk, miedź, mangan, więc one też korzystnie tutaj wpłyną na zdrowie naszych podopiecznych. Siemię lniane, no to wiadomo, że wpłynie na układ pokarmowy korzystnie, gdzieś tam w jakichś nieżytach żołądka czy jelit, w jakichś zaparciach pomoże.
czy w jakiś tam, no po prostu wspomoże wydzielanie się śluzu w układzie pokarmowym i będzie kojąco, kojąco działał, łagodził cały proces, żeby gołąbki po prostu lepiej sobie, lżej przechodziły procesy trawienne i te wszystkie tam jakieś, powiedzmy, dolegliwości żołądkowe, jeśli by coś się pojawiło. No i ciecierzyca, tak, no ciecierzyca. Przede wszystkim jest to taka spoko skarbnica białka. No i również tutaj przy zaparciach, przy jakichś dolegliwościach właśnie układu pokarmowego nam fajnie wpłynie tutaj korzystnie. I co? No i z mikroelementów żelazo, potas, fosfor, magnez dostarczy do organizmu. Jako że tutaj mamy około 4 kg mieszanki śniadaniowej i mam tutaj przygotowane pesto, które fajnie się przegryzło. Wyszedł tutaj czosnek dosyć mocno, teraz się przebił. I mówiłem, że dawkowanie to jest około 2 łyżek na kilogram karmy, więc tych łyżek trzeba dać tutaj analogicznie 8. Rzepaku nie dajemy, ponieważ tutaj jest dosyć spora ilość oleju, więc gołąbki mogłyby dosyć mocno. No dobra, jeszcze jedną damy łyżkę. O. I to będzie tak, czyli zostanie jeszcze na wieczorne karmienie nam, bądź na jutrzejsze poranne karmienie tego pesto. No i to pesto nam tutaj wzbogaci tą mieszankę o właściwości antyoksydacyjne. Wpłynie korzystnie na pracę układu pokarmowego, na pracę układu odpornościowego, na pracę układu nerwowego. Korzystnie wpłynie również na narząd wzroku, czyli oczy. Poprawi kondycję skóry oraz piór.
Również jako, że tutaj w tym pesto znajdują się orzechy, to poprawi pamięć, koncentrację, doda energii, no i zredukuje stres oraz wspomoże pracę, produkcję czerwonych krwinek w organizmie. No i tutaj, jako że był czosnek, to jeszcze właściwości dojdą przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, kardioprotekcyjne, czy jakieś tam choroby serca, jakieś wady. Miałem przypadek, że właśnie gołąb, który do mnie przyjechał, wpuszczałem go na wolierę i niestety ta praca serca została zaburzona i gołąbek, no, że tak powiem kolokwialnie, odjechał sobie. Więc warto tutaj zadbać o zdrowe serce gołębia. No i co jeszcze tutaj to pesto? Ochroni, wspomoże ochronę tutaj przed chorobami nowotworowymi. Tak jak już wspomniałem, stres oksydacyjny zmniejszy, czyli tak jak już wspominałem, przy produkcji pesto tutaj stres oksydacyjny wiąże się tutaj u nas ludzi z chorobami Alzheimera, Parkinsona, więc myślę, że też będzie dobrze tutaj wpływał dla gołąbków. Wspomoże tutaj, jako że jest spora ilość pietruszki w tym pesto, wspomoże walkę z infekcjami pęcherza, z produkcją soku żołądkowego, z produkcją żółci, co właśnie ułatwi trawienie, czy przy jakichś niestrawnościach będzie tutaj dobrze wpływał. No i przede wszystkim, że był tutaj też dodawany koper, będzie działał nam, będzie to pesto działało wykrztuśnie. Ja tutaj teraz wymieszam tą mieszaneczkę, zaprezentuję, jak będzie wyglądała. Ona sobie postoi, poczeka do poranka, żeby gołąbki dostały na śniadanie taką właśnie mieszankę. Wymieszam to, za chwilę prezentuję. Mieszanka jest gotowa. Jest wszystko dobrze wymieszane. Widać tutaj, jak ona jest właśnie tłusta.
Wygląda tak. Pesto jest wszędzie. My ludzie jemy tutaj makaron z pesto, gołąbki jedzą sobie zboże z pesto. Pesto, które naprawdę będzie miało korzystny wpływ na nie. No i naprawdę, naprawdę ta mieszanka jest dosyć tłusta. Jeszcze jakbym tutaj dodał do niej rzepak, to już w ogóle mogłoby być bardzo ciekawie w gołębniku. Podejrzewam, żebym mógł otworzyć drzwi i po prostu wziąć deskę do surfowania i na fali popłynąć, tak jak tutaj, przepraszam wszystkich, którzy są z okolic Warszawy, no ale niestety Warszawa lubi sobie popłynąć, kolokwialnie mówiąc, gównem. No, także tak to sobie tu wygląda. Jeszcze raz pokażę tutaj, jak fajnie to się nam tutaj rozprowadziło. I do rana to sobie będzie stało, pracowało, nasionka sobie nasiąkną tym olejem, tymi składnikami, wartościami odżywczymi. Podejrzewam, że troszeczkę to sobie tutaj też się bardziej zwiąże i wtedy gołąbki będą miały naprawdę zacne, zacne śniadanko. Zdrowe. No dobra, nie przedłużam. Nie przedłużam tutaj, nie zanudzam Was. Zachęcam do lajkowania, do komentowania, do wspierania kanału. No i co? I tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę, dzięki, że jesteście. Widziałem przed chwilą, że 662 subskrybent doszedł tutaj na kanał, co mnie bardzo cieszy, bardzo mnie tutaj podbudowywuje to, motywuje do działania, do nagrywania dla Was jeszcze większej ilości materiałów. I tutaj, jak już mówiłem, planuję wyjazd do Katowic między 10 a 12 stycznia roku 2025. Co będzie? No to zobaczymy, jak te plany mi tutaj wypalą. Myślę, że się uda. Chciałbym naprawdę obszerny materiał tutaj wrzucić. No i będzie więcej osób, które tutaj są, no też będzie większa tak motywacja do różnych takich wyjazdów na jakieś pokazy, znaczy wystawy, na jakieś takie targi.
No i dla mnie też to będzie przygoda, tak, przeżycia właśnie. Ostatnio tutaj również Opole miało wystawę, był Jakub Błaszczykowski. Dla mnie jest to ikona polskiej piłki nożnej. Też bym go tutaj chciał pozdrowić, oczywiście. No i przede wszystkim robię to dla Was. I każda kliknięta subskrypcja naprawdę wzbudza we mnie wiele radości, wiele emocji pozytywnych. Także naprawdę jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Cieszę się, że podobają się Wam moje materiały, że oglądacie, dajecie lajki, komentujecie. Też mnie interakcja z Wami bardzo cieszy. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.